Co czeka widzów w trzysta dziesiątym odcinku serialu La Promesa, Pałac Tajemnic? Przygotujcie się na prawdziwe trzęsienie ziemi, gdy szokująca prawda o podpaleniu wreszcie ujrzy światło dzienne. To jednak nie koniec emocji, bo bolesne wyznanie Feliciano i podejrzane zachowanie Caro wprowadzą do pałacu jeszcze więcej zamętu. Emocje sięgną zenitu, ależ się ostatnio działo w serialu La Promesa, Pałac Tajemnic, gdzie losy bohaterów po raz kolejny zawisły na włosku. Życie Kataliny było poważnie zagrożone, a Pelayo i Mauro ruszyli na dramatyczną misję motocyklem, by zdobyć dla niej tlen. W tych trudnych chwilach wsparciem dla chorej okazała się Simona, która próbowała podnieść ją na duchu, wracając do wspomnień z jej dzieciństwa. Tymczasem atmosfera gęstniała, ponieważ rodzice Jimeny obarczyli rodzinę Lujanów winą za problemy psychiczne dziewczyny. Do narastających konfliktów dołożył się również upór Romulo, który mimo złego samopoczucia zamierzał wrócić do pracy, oraz sprzeciw Caro wobec planów ojca, co na nowo rozpaliło spór między Lorenzo a Cruz. Emocje sięgnęły zenitu, a pałacowe intrygi zdają się nie mieć ko- Powrót Lopi do posiadłości La Promesa znacząco poprawia nastroje panujące wśród personelu kuchennego. Tymczasem starania Maura i Peleja przynoszą zamierzony efekt, a stan zdrowia Kataliny ulega widocznej poprawie. W tym samym czasie Manuel wraz z Alonso dokonują szokującego odkrycia, to Jimena jest odpowiedzialna za podłożenie ognia. Z kolei pogrążony w rozpaczy Feliciano zwierza się Teresie, że całe jego dotychczasowe życie opierało się na oszustwie. Uwadze Jany nie umyka natomiast niepokojące i zagadkowe zachowanie Caro w jego kontaktach z markizem. La Promesa, Pałac Tajemnic odcinek trzysta dziesięć. Kiedy, gdzie i o której emisja? Fani hiszpańskiej telenoweli z niecierpliwością wyczekują kolejnych zwrotów akcji w losach bohaterów. Nowe intrygi, dramaty i rodzące się uczucia sprawiają, że każdy odcinek ogląda się z zapartym tchem. Gdzie i kiedy będzie można obejrzeć nadchodzący epizod? Premierowa emisja trzysta dziesiątego odcinka serialu La Promesa, Pałac Tajemnic odbędzie się we wtorek, dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o godzinie piętnastej pięć na antenie T V Scoop druga La Promesa, Pałac Tajemnic, opis serialu i obsada. La Promesa, Pałac Tajemnic to hiszpańska produkcja, która przenosi widzów do pełnej splendoru rezydencji rodu Lujan na początku dwudziestego wieku. Fabuła koncentruje się na losach Jany, która zatrudnia się jako pokojówka, by odkryć prawdę o śmierci matki i odnaleźć zaginionego brata. Jej misja komplikuje się, gdy zakochuje się w Manuelu, synu swoich wrogów. Serial zdobył serca widzów dzięki wciągającej intrydze, historycznym realiom i wyrazistym postaciom. W serialu występują między innymi.